W Centrum Kultury i Sportu w Pruszkowie można oglądać ciekawą wystawę miniaturowych domów wykonanych przez Urszulę Pieczonkę. Nietypowa pasja mieszkanki Pruszkowa zaowocowała powstaniem imponującej kolekcji małych dzieł sztuki. Przez kilkanaście lat artystka stworzyła dokładnie 26 domków. Połowę z nich możemy obejrzeć bezpłatnie w CKiS-ie.
Bardzo różne style są, bo właściwie są to i miejskie domy i tamte, które stoją tam dalej, no to są już takie bardziej peryferyjne, może nie zupełnie wiejskie, ale takie troszeczkę inne. No nie powiem, nie trzymam się żadnego stylu. Wiem, że ten błękitny tutaj za nami, no to jest styl Hampton. To jest tak klasyczny Hampton, takie z elementami morskimi, także ten jeden może być tak klasycznie według stylu, a pozostałe to tak są, jak mi do głowy przyjdzie. Wiele mebelków, wyposażenia robię sama. Dużo materiałów, znaczy jakichś takich drobiazgów kupuję w Ciucholandach, gdzie można bibeloty kupić, niedrogo.
A jeszcze wracając do samego etapu tworzenia, ile trwa stworzenie takiego jednego domku i czy to jest dobry sposób na odpoczynek, na relaks?
Wspaniały sposób na relaks. Wspaniały sposób na relaks, sam proces tworzenia i widać, jak to się buduje <clears throat> i czeka się na efekt końcowy. Jest to fantastyczna rzecz, właśnie wspaniały relaks, wspaniała terapia nawet, bo to, że zamek budowałam przez cały lockdown, no to też mi dało dużo zadowolenia.
Wystawę można oglądać do końca września. Znajduje się w foyer na pierwszym piętrze. Wstęp jest bezpłatny.